Cześć wszystkim, mamy czwartek, 6 czerwca, godzinę 16. Znajdujemy się właśnie na lotnisku w Krakowie. Wyruszamy dzisiaj do Alicante. Jutro mamy weryfikację, w sobotę są moje ostatnie zawody, amatorska Olimpia. No i co, nagramy Wam trzy fajne materiały, vlogi z całego wyjazdu. Pierwszy to będzie vlog z weryfikacji, z pokazania poziomu tkanki tłuszczowej, może troszeczkę podsumowania tych przygotowań. Drugi vlog będzie typowo z zawodów, a trzeci vlog, ten, na którego najbardziej czekam, 10 tysięcy kalorii challenge. Zaczynamy. I żarty sobie robisz?
Tam pewnie.
To bym miała zawody z głowy, moi drodzy. Najważniejsza walizka, gdzie mam trzy stroje, dwie pary butów, kosmetyki. Skapnęłam się, wchodząc do gate'u, tak? Że nie mam walizki. Ej, gościu, ty miałeś tej walizki pilnować. Bo ty mówisz, daj walizkę.
Pilnowałem.
No oczywiście Arek zostawił walizkę w sklepie.
To nie moja wina.
Ja chodzę z walizką i stary mówi, daj, daj, ja się zajmę walizką. Masakra. Serce tak. Dum, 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 dum. Wiesz, no nie wystartowałabym bez tej walizki. Masakra. Masz walizkę?
Tak.
Dolecieliśmy do Alicante. Jesteśmy teraz na lotnisku, szukamy taksówki. Jedziemy do apartamentu, a potem rozpakujemy się na jakieś szybkie zakupy na jutro. Jutro dzień weryfikacji. No, także teraz na spokojnie dojedziemy, rozpakujemy walizki, pokażemy Wam apartament i szukamy jakiegoś marketu, żeby zrobić zakupy. Te ciastka, te Ahoy są przepyszne. Pycha.
Pretty baby, I was good to you. Why'd you go and make me blue?
Shotgun. Shotgun.
Klucze odebrane, lecimy do apartamentu. Ja się zatrułam i powiem Wam, że mi tak brzuch boli od samego rana. Zjadłam jakieś trefne tofu i po prostu, żeby cokolwiek przełknąć dzisiaj, masakra. Jednocześnie czuję taki ból. To jeszcze głód, masakra. Mam nadzieję, że jutro przejdzie. So now it's market, yes? Okay.
Okay, perfect.
Patrzcie. To chyba kupię dzisiaj, żeby już było na sobotę.
No tak jest.
Bierzemy, żeby spróbować?
W sensie?
Dostaliśmy na przykład dwie takie, żeby spróbować?
No jeśli...
Zobaczcie! Takiego nie widziałam! Słony karmel cheesecake!
Daleko tu nie będziemy mieć chyba. To się wróci potem.
Myślę, że nie.
Chyba że ja dzisiaj na kolację zjem.
Nie, nie zjesz tego.
<laughs> Dobre, dobre.
Knajp. Biorę takie, tą mieszankę. Zawsze po zawodach ostatnio w Alicante też jadłam. Biorę słony karmel cheesecake, słony karmel sernik i macadamia nut brittle. Mega. Takiego jeszcze nie widziałam. Wiesz co, właśnie nie mogę znaleźć żadnego twarogu ani nic. Szukam czegoś, co ma jakieś białko, bo ja nie będę miała jak białka dobić. Tak naprawdę. A co tu jest jakiś jogurt, 15 gramów protein z Danona, 90 kalorii,
No może mieć dużo cukru.
zero added sugar, zero fat. O, spoko.
Wow.
Zobaczcie, dobre makro. Fajnie. Zobacz, jogurt zero tłuszczu, zero węgli, 15 gramów białka, ale no ja nie mam twarogu, to muszę czymś białko dobić, nie?
Dobra. Tu ciężko twaróg.
No ciężko. Ale kurczaka musimy ryż w takim razie wziąć i masło. W ogóle tutaj jest mój ulubiony napój zero, czyli 7 Up Zero. Szczerze mówiąc, to wolę, jak Czerwik trzyma dietę, trzyma makro, przykłada się, bo teraz cały czas leci sobie jolo i po prostu je jakiś syf, wszystko co dorwie po prostu, a tak to przynajmniej trzyma te posiłki. Ja też mam mobilizację, jakoś tak wspólnie to robimy. A teraz sobie leci od miesiąca tak, że Hiszpanie w ogóle nie umieją angielskiego, kompletnie nie. Ja mówię tak, peanut butter, ananas?
Co? <laughs>
Herbatka i wszystko. Znalazłam owsiane, sukces. Które będzie jedzone, twarogu nie znalazłam, no trudno, zjem z tym blueberry, coś tam, chociaż tak średnio mi się widzi to jeść. Zrobiliśmy troszkę większe zakupy, bo przyznam, że teraz zawody są na takim, brzydko mówiąc, zadupiu. Olimpia odbywa się na ogromnej hali, hala znajduje się blisko lotniska, więc apartament mamy blisko lotniska. Zrobiliśmy zakupy na kilka dni, pokażę Wam, co kupiliśmy. Oczywiście jakieś tam napoje zero. Zacznę od tych najmniej interesujących rzeczy. Tutaj mamy jakiś zapas wody, widzę. Ja muszę dzisiaj tak z butelkę jeszcze wypić, bo zawsze zaniedbuję to podczas podróży.
Tutaj Peter kupił jakiś sobie donuts. I co, dobre?
Dobra, zjadłem jednego i naprawdę fajnie.
Naprawdę okej, tak?
Naprawdę okej.
Dobra. Nie dla mnie. Tutaj chlebek. O, taki chlebek bym zjadła. Twój czy Arka?
Arek.
Arek, to mamy tak. Ja, Peter, Arek. Wcześniej by było ja, Arek, Peter, bo my z Arkiem mieliśmy to samo, ale teraz z Czerwikiem co innego, więc... Płatki owsiane, jutro będę robiła owsiankę i też postanowiłam, że po zawodach zrobię sobie owsiane, kupię jeszcze konfleksy, masło orzechowe, teraz tam nic nie było w tym sklepie. Sól, to widzę, że są małe, małe takie solki? Sulki?
Solniczki?
Takie nie, takie małe solki.
Co to jest? A, solki, dobra.
To jakiś ser? Ty, Arek, czy Arek?
Wspólny.
Wspólny, no aha, to wspólnie. Dobra. Ja nie dostałam ani twarogu, ani skyry, ani żadnego jogurtu, który ma jakąś fajną ilość białka, jedynie takie coś, ale to już wam pokazywałam w sklepie. Moje jajka, jakiś ser light. A ty po co light kupujesz? Przecież
<laughs> Dobre pytanie.
ty lecisz na grubo 10 drożdżówek dziennie.
Dobre pytanie.
Eukaliptusowe, te eukaliptusowe w ogóle mi nie podchodzą. Gumy, to chyba Arek kupił. Brokuł, cynamon, obowiązkowo do ryżu, do owsianki, do omletów, do wszystkiego. Uwielbiam cynamon. Cytryna do herbatki. Tu jest jakiś parmezan. Ty czy Arek? Arek. Tutaj najbardziej syfiasty chleb, który po prostu...
Ej.
Jaki parmezan? Czekaj, ja masło miałem kupić przecież.
Jaki parmezan?
Że to jest parmezan czy masło? Parmezan.
<laughs> No bez jaj. <laughs>
Razem patrzyliśmy, że miał być.
Piotrek. <laughs>
Dziwne.
Aryjskie. Arias. Jak Arek.
Czyli masło czy parmezan? Masło.
Masło.
A, masło. Chleb. Ja nie wiem, jak ten chleb. To jest najbardziej syfiasty chleb napompowany.
Bo chciałem takie amerykańskie tosty zrobić takie. Tylko że nie mamy tostera. <laughs> Na patelni zrobisz. Już na śniadanie.
Jabłko do omleta. Banany do ryżyku. Ty czy Arek?
Moje.
O, pycha. To bym zjadła. Też syfiaste i tłuste, aż się odbija.
Ale o to chodziło.
Ale bym zjadła. Pycha. Takie bułeczki. Ty czy Arek?
Arek.
To też bym zjadła. Jogurtowe. Uwielbiam. Ale spójrzcie, jakie to jest tłuste, że aż tu się osadza tłuszcz normalnie. Nieźle. Po zawodach pewnie będę miała to w nosie. Teraz mówię, bo im zazdroszczę. Filet kurczaka z indyka. Filet z indyka. Tutaj jakaś szynka, Arka.
Ryżyk, drugie jabłko i jakieś tutaj kolki. I tak to, moi drodzy, wszystko wygląda. Jakbym miała jedną rzecz wybrać, którą najbardziej bym chciała zjeść, to by było to ciasto.
O, moje.
No. To ciasto bym zjadła i taką owsiankę na wypasie bym zrobiła, tak z 300 gramów owsianek z bananem, a nie ma tu żadnej nutelli, ani masła orzechowego, ale bym to podładowała. Tego dna to bym wkruszyła. Już jutro weryfikacja, sobota zawody. Tak się prezentują zakupy. Jutro jeszcze czysto. W sobotę do zawodów też. Potem zobaczymy. W niedzielę 10K challenge. No. A, najważniejsze! Od razu przyszłam tutaj i wsadziłam lody do zamrażarki. I spójrzcie, kupiłam... Ten smak widziałam w Polsce. Nie wiem, czemu nie braliśmy go nigdy do spróbowania, ale zaciekawił mnie ten orzechowy, bo podobno pralin, coś tam Häagen-Dazs pralin jest przepyszny, więc zobaczymy teraz z tym połączeniem. A tutaj smak, którego w ogóle nigdy nie widziałam. Ja uwielbiam połączenie, jak już pewnie wiecie, słony karmel, wszystko co jest słodko-słone, takie przybijające smak. Karmelowe same były ok, ale po większej ilości są zamulające, więc słodko-słony sernik. Rozumiecie to? Przecież to wydaje się lepsze niż słony karmel, a słony karmel Häagen-Dazs to są moje lody top, top, top one. Będziemy testować. Tu kupiłam też takie małe hagenki, żeby wszyscy popróbowali. Robimy test smaków po zawodach. Tak jak ostatnio w Alicante, tylko nie nagraliśmy tego, a teraz nagramy ten test smaków tych hagenów. To bym najbardziej zjadła. Robię właśnie sobie swój pierwszy posiłek. Dzisiaj mamy owsiankę, tutaj mamy 100 gramów płatków owsianych, podprażone jabłko, banana będę skrajać i zobaczcie, taki serek udało mi się dorwać. Ma 15 gramów białka, 8 gramów węgli, 0 gramów tłuszczy. Bardzo fajny, tutaj w Hiszpanii w ogóle nie ma skyrów, twarogów, więc trzeba sobie jakoś radzić do owsianki. Okej, tak wygląda mój pierwszy posiłek. Owsianka z jabłkiem prażonym, z tym serkiem, który Wam pokazywałam, bananem. Zaraz to wszystko <laughs> wymieszam.
Mamy 10:22, zaraz idziemy nad basen, zrobić check formy. Zawsze przed zawodami dzień, dwa wcześniej patrzymy rano, jak ta sylwetka się prezentuje, żeby mieć porównanie, co zjadłam, jak to wygląda po takiej ilości jedzenia. Także zaraz robimy check formy, pokażemy Wam, jak to wygląda. Idziemy tym razem nad basen, tutaj jesteśmy od drugiej strony, basen jest pewnie gdzieś tam. A potem przed jeszcze wyjściem na weryfikację zrobię Wam oprowadzenie po całym apartamencie, bo wczoraj już wróciliśmy, to kompletnie nie mieliśmy siły. Yeah! To wskakuje. Idziemy do basenu. Fuck. Zimna. Ale nie jest taka jakoś bardzo zimna. Spokojnie mogłabym wejść tak pod prysznic. Taka ciepła, letnia. Czekamy właśnie na taksówkę, idziemy na weryfikację. Patrzyłam, już jest kolejka, także chyba sobie postoimy, chociaż mam nadzieję, że sprawnie pójdzie. Potem będziemy musieli się dowiedzieć, wypadałoby dzisiaj jeszcze jakiś trening zrobić. No i co? Właśnie taksówka podjechała, wsiadamy. Hello! Kupiliśmy, moi drodzy, najlepsze ciastka. Jak będziecie mieli kiedyś możliwość spróbowania ich, to koniecznie. Te dwa są na jutro po zawodach, a teraz Czerwik próbuje. Tylko tyle. Dobre, nie? Mistrzostwo, nie? Takie jest takie mokre, nie? Takie aksamitne, cynamonowo, takie jak jakiś chlebek cynamonowy. Jest przepyszne. A ty jak skomentujesz?
Dobre, bardzo dobre.
Stoimy właśnie w kolejce. Powiem wam, że spodziewałam się, że będzie dużo ludzi, bo to Olimpia amatorska, ale nie spodziewałam się, że będzie aż tyle. Jest kilkunastometrowa kolejka, jeszcze to idzie jak krew z nosa. Masakra. Pokaż, Peter, zrób zrzut, jak ta kolejka wygląda. Postoimy sobie pewnie z 2 godziny.
Jem właśnie swój drugi posiłek. Czerwik miał pojechać i dokupić mi tu jakieś białko i tłuszcze, ale nie może w ogóle taksówki dostać, więc mamy tutaj ryżyk z solą, ze słodzikiem, z jabłkiem gotowanym. Mega jałowy posiłek, ale na mój brzuch teraz nic innego. Boję się jeść. Moi drodzy, czekamy w kolejce od 12:30. Jest za 10 18. Ja już naprawdę nie mam siły. Zmieniamy się tylko, stoimy na warcie w kolejce na zmianę. Teraz Arek czeka. Już jesteśmy bliżej końca. Kolejka cały czas się powiększa, jest masa ludzi, naprawdę. Nie no, masakra, przecież przez całą ogromną halę przechodzi kolejka.
Koło metra.
Jest tyle ludzi. No już majaczy po prostu, majaczy ze zmęczenia. Czekamy w kolejce, potem jedziemy na szybkie zakupy i nie wiem, czy będziemy się brązowić tutaj na miejscu, czy wykupimy brązowienie, czy już nie będzie nam się chciało, czy po prostu będziemy działać sami w domu. Zadecydujemy, powiem wam, co się okazało.
Are you complete? Thanks so much. All right. Yeah. Oh, wonderful.
A to jest dla ciebie, Peter, dla coacha.
Patrz, mamy coacha.
Jak się cieszę, będzie na pamiątkę.
No ja będę w tym po osiedlu chodził.
Mamy numerek 238.
Because I send a picture from my guy when athlete is, oh, it's beautiful.
Nagraj, nagraj, nagraj to.
I say, okay, wait, wait, it's beautiful.
Moi drodzy, mamy godzinę za 15 21, cały dzień na hali. Ja mam numerek 238. Masakra, ludzie tam stoją, pewnie będą stali jeszcze do północy. Tak wygląda scena. Pierwszy raz w ogóle kupiliśmy tanning, jedną warstwę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jestem mega zmęczona, ale tak się cieszę, że już mam to za sobą. Jak tak się postoi, poczeka kilka godzin, to potem jest naprawdę. Idziemy się brązowić.
Ej, gdybym wiedział, to bym wziął więcej.
Yo! Tak wyglądam po treningu.
A ja ty tam całkiem nago byłaś?
Tak.
Nie gadaj. Ale tak? Na waleta?
Tak, stałam tak.